Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto.
Siema, z tej strony Hogaty, a dzisiaj chciałbym przedstawić wam grę o nazwie 60 Seconds, czyli 60 sekund. I jest to polska gra survivalowa, troszeczkę taka nietypowa, co zaraz zobaczycie. Ogólnie gra już jest chyba dosyć znana na YouTubie, bo widziałem, że dosyć sporo osób to nagrywało. Pooglądałem raz chyba jeden odcinek u jakiejś jednej osoby i gra wyglądała bardzo fajnie, czekałem, żeby ją sobie kupić. No i w końcu to kupiłem, są teraz te wyprzedaże letnie na Steamie, więc stwierdziłem, że sobie kupię i wam nagram taki odcinek. Oczywiście, jeżeli gra wam się spodoba, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem oraz możecie się zarejestrować z linka referencyjnego, który pod filmem się znajduje. Okej, szkolenie sobie przed chwilą zrobiłem, także mamy jakąś apokalipsę, zbieranie i przetrwanie. Okej, wybieramy sobie apokalipsę. Weźmiemy sobie Fatmana, żeby nie było. Weźmiemy poziom normalny i rozpoczynamy grę. W takim razie musimy szybko rozejrzeć się z tego, co widziałem po domu, żeby później zabrać szybko w 60 sekund przedmioty, które będą nam potrzebne w schronie i żeby w tym schronie się jakoś przetrwać. Dobra, tu mamy wodę, tu mamy latareczkę, strzelba. Potrzebne rzeczy. Jezu, ja jestem taki cienki, ja będę taki w to cienki. Ja pierdzielę, dobra. Dolores, chodź. Zabieramy puszkę z żarciem, drugą puszkę z żarciem. Lecimy szybko. Wypad. Okej. Mamy szybko, kurczę, wodę, mapę, maskę. Tego niestety nie weźmiemy, szybko wywalamy. Okej. Timmy, chodź, chodź Timmy. Jeszcze weźmiemy szybko wodę kolejną. Dwie wody i Timmy. Okej, super. Jeszcze Mary Kate. Czy Mary Jane. Okej, jedzonko jest. Super, fajnie. Okej, przydałaby się broń albo coś takiego jeszcze. Dobra, broń weźmiemy. Dwa miejsca. Szachy, warcaby. Czy latarkę możemy wziąć? Nie możemy wziąć latarki. Fuck, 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 okej. Dobra. Szybko. Jeszcze coś weźmiemy, jeszcze weźmiemy. Szybko, woda, jedzenie i szybko. Nie udało mi się, okej. Okej, w takim razie zaczniemy sobie jeszcze raz. Chciałbym, żebyśmy wszyscy w czwórkę byli i zaczęli tak jakby pierwszy odcinek z tego, z 60 Seconds, żeby był jakoś tak spokojny cały. Dobra, tu jest woda. A, Dolores, gdzie wisi maska? Maska wisi tutaj, dobra, to pierwsza Dolores leci i maska.
Dobra, maska. Proszę was bardzo. Oraz co to jest jakieś... Dobra, karty, żeby się nie nudzili w schronie. Okej, proszę bardzo, wrzucam was. Czyli woda. Teraz tak, puszka z żarciem, woda i woda. Okej, wody będziemy mieli pod dostatkiem w takim razie. Teraz leci tak, Timmy oraz broń. 4 sloty, szybko. Okej, proszę bardzo. Kurde, ona jest Mary Jane, Mary Jane. Chodź, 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 szybko. Gdzie ty tam łazisz? Wracaj, szybko, idziemy. Ja pierdzielę, znowu nie zdążę. Spray. Spraya, dobra, uciekamy, uciekamy do schronu. Nic innego już nie wymyślimy niestety. Nic już nie weźmiemy stąd, z tego mieszkania. Okej, dobra, w takim razie z tym, co mamy. Radia nie wziąłem, radio by mi się przydało na pewno, z tego co patrzyłem. Możliwe, że wziąłem dwa razy broń przez przypadek. Czy ja wziąłem? Tak, wziąłem dwa razy broń. Trochę fail. Szczerze powiedziawszy, byłoby fajnie, gdybym wziął zamiast tej broni, gdybym wziął radio, ale radia kompletnie nie widziałem. Ja jestem świeży w tej grze. Osoby, które w to dużo więcej grały, to one się mogą wypowiedzieć, ale no ja nie bardzo. Okej, zatrzasnęliśmy wejście do schronu w ostatniej sekundzie przed wybuchem. O mały włos, uda nam się. Wszyscy żyjemy, jesteśmy razem, więc będzie dobrze. Z tego co słyszeliśmy, zupy w puszkach to solidna podstawa zdrowej diety. Gdy otworzyliśmy drzwi schronu, zauważyliśmy, że na niektórych półkach leżało już kilka rzeczy. Nie wiemy kto i kiedy je tam umieścił, ale na pewno się nam przydadzą. I to jest jakiś poradnik Boy Scout. Jakiś poradnik handbook małego skauta. Półki w naszym schronie są pełne puszek, będziemy jeść z puszek, będziemy spać na puszkach, a nawet rozmawiać z puszkami. Niektórzy z nas już to robią. Spory zapas wody powinien starczyć nam na ładnych parę dni, przy odrobinie szczęścia dłużej. Z tego co widziałem, to możemy racjonować im zapasy jakoś tak, że dajemy im wodę i jedzenie chyba raz na 3 czy 4 dni. Coś takiego widziałem. Także nie dajemy im jedzenia. Zdecydowaliśmy się dziś trochę zabawić i zaplanowaliśmy dzień gier. Pierwszą z gier był wybór gry, w którą chcemy pograć. Jedna partia zajęła nam większość dnia i wciąż nie udało nam się jej skończyć. No super. Świetnie. Życie w schronie, życie w bunkrze. Oglądałem jakiś czas temu taki film. Teraz Cloverfield chyba, coś takiego się nazywał. I właśnie był o takim między innymi życiu właśnie w bunkrze post-apo. Także coś o tym wiem. Wydawało nam się, że gra w ciszę to wspaniały pomysł. Cisza była jednak tak irytująca, że szybko przestaliśmy grać. Mary Jane ma się dziś nieźle, oby tak dalej. Timmy, co z nim, wszystko w porządku. Okej, oni są w porządku, czyli lecimy dalej.
Promieniowanie się nie obniżyło się jeszcze w pobliżu naszego. Nie chcemy ryzykować zdrowiem, nie powinniśmy wyściubiać nosa na zewnątrz. Nikt nie idzie. Na ekspedycję, z tego co wiedziałem, można chodzić, ale dopiero jak będziemy mogli maskę ubrać. Ktoś jest za drzwiami, trochę się obawiamy, ale może gdy otworzymy, przyjdą... Aha, nie, nie otwieramy jeszcze, na pewno. Raczej to nie są żołnierze. Ja słyszałem, że oni mają dwa razy pukać. Ogólnie, coś takiego było na treningu. Że jak dwa razy pukają, to może być żołnierz. Okej. Co dalej? Po jakimś czasie łomotanie ucichło, a ktokolwiek był za tymi drzwiami, odszedł. Nie mamy pojęcia, kto mógł być, czy kiedykolwiek się dowiemy, kto to mógł być. Mamy siekierę i mamy broń w razie czego, także nie powinniśmy ucierpieć. Czy mamy gdzieś wodę? Mary Jane zadaje to pytanie od rana, a wywalone w nich. Zobaczmy. Nie zapas. Pragnienie, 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 pragnienie. Dopiero chyba jeszcze jeden dzień mogę przetrwać z nimi. Dobra, jeszcze nigdzie nie idziemy. Śmietnik jest przeładowany puszkami po zupie, a wiadro w kącie wypełnione po brzegi. Wygląda na to, że obu pojemników garną się dziwne, błyszczące wielkie insekty. Przedwojenne karaluchy były chyba mniejsze, prawda? A, czyli możemy użyć poradnika młodego skauta, żeby coś z tym zrobić. Okej. Używamy, zobaczymy, co się stanie. Taki odgłos promieniowania. Okej. Było blisko, zbyt blisko. Kilka tuzinów takich świecących robali wystarczyłoby chyba, by wykurzyć nas z naszego własnego schronu. Karaluchy to prawdziwy koszmar, ale radioaktywne karaluchy obrzydlistwo. Ogólnie ja to wszystko czytam, ludzie, ponieważ ja w to gram tak jakby pierwszy raz. Ja to gram na świeżo całkowicie, także mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza i wam się spodoba taka forma odcinka. Oczywiście, jeżeli byście chcieli więcej, to dajcie znać w komentarzu pod filmem. Okej, wciąż mdleje, musimy znaleźć coś do picia i to prędko. O, <laughs> był w grobie. Okej, dzisiaj wszyscy dostajecie wodę. Chyba nikt nie jest głodny z tego, co widzę. No patrzcie, oni są wszyscy odwodnieni. Czyli tylko wody potrzebują, w ogóle głodni się nie zrobili. Okej, spoko, dajemy im wodę. Promieniowanie nie obniżyło się jeszcze, także nie wychodzimy. Nie jesteśmy sami, razem z nami jest wielki kudłaty królik bestia, który chowa się w jednej z rur. No to mamy siekierę w razie czego. Karabin się przyda, jakbyśmy mieli gdzieś wyjść na zewnątrz, chyba raczej na ludzi. Na takich na blisko to lepiej dupnąć z siekierki, nie? Chyba tak myślę, <laughs> jakbyśmy mieli na blisko jakiegoś potworaka małego. Nasze puszki są bezpieczne, nieszczęśliwe dla tego kudłatego mutanta. Chyba wciąż jesteśmy u szczytu łańcucha pokarmowego, dobra nasza. O, dobra, te trzyma się dobrze, mimo że świat trafił szlak. Czyli oni chyba nic nie chcą. Dolores, Ted, Mary Jane, Timmy, okej. Lecimy dalej w takim razie. Nasza okolica jest wciąż bardzo napromieniowana. Czy powinniśmy przygotować na jutro ekspedycję? To znaczy możemy przygotować, ale nie wiem, czy będziemy mogli wybrać to, więc chyba to nie oznacza, że od razu idziemy na ekspedycję, tylko że się przygotujemy. Okej, lecimy.
Kolejny dzień. Nie wiem, kiedy nas mogą uratować. Na szkoleniu uratowali mnie w dniu 11, ale wtedy miałem radio i go używałem. A teraz nie mam i nie mam mapy nawet. Żeby ich wysłać gdzieś w sumie. Od tego, jak zagospodarujemy to, co mamy dziś, zależeć będzie nasze jutro, więc lepiej się postarajmy. Okej, czyli znowu im nic nie trzeba. Patrzcie, w ogóle szósty dzień? Oni nie potrzebują jedzenia, to jest coś nie tak z nimi. Chyba. Mają spore zapasy. Co wziąć na ekspedycję? Nie możesz nic wziąć niestety, kolego, więc nikt nie idzie. Okej. Musi ktoś wziąć na pewno maskę, bo póki co jest promieniowanie duże. W ogóle tutaj coś narysowali, jakiś dziwny znaczek. Co to jest? Macie karty do gry przecież. Okej, macie co robić. Pogralibyście w króla, w blackjacka, nie wiem, w oczko, w Chińczyka <laughs> kartami, ja pierdzielę. Coś do picia, Timmy powinien coś zjeść, nie potrzebuje wiele, ale na pewno musi pić. Marzy o porządnym posiłku, Ted jest głodny. Okej, czyli tak. O, głód, pragnienie, głód, pragnienie, pragnienie. Kuźwa, ona, Mary Jane to chyba ze swoich zapasów pobiera wszystko. Ale ona powinna być właśnie tym bardziej głodna. Tak, to nie ma takiej diety, że nagle jak dużo jecie, to nagle, a możecie sobie mało jeść, bo wam zapasy schodzą. No nie, musicie racjonować odpowiednio. Gdy bomba atomowa starła naszą okolicę z powierzchni ziemi, wydawało nam się, że telefony to już zamierzchła przeszłość, jednak wygląda na to, że budka telefoniczna po drugiej stronie ulicy jakoś przetrwała wybuch. Okej, ty nie jesteś głodna, więc ty pójdziesz, Mary Jane, w razie czego, do budki telefonicznej. Zobaczymy, dzień ósmy. Okej, Mary Jane jest z nami. A czy ona poszła w ogóle? Dobraliśmy telefon, usłyszeliśmy wyraźne westchnienie ulgi ludzi. Nic nie mogło się równać z naszą radością, gdy uchyliły się drzwi od schronu. Mary Jane wróciła! Jej! Mam nadzieję, że odezwą się do nas ponownie. W sumie fajna gra, podoba mi się, tak żeby pograć albo nawet nagrać ją od czasu do czasu. Potrzebuję wody, teraz. O, zobaczmy. Głód, odwodnienie, odwodnienie, głód, odwodnienie. Ona nie potrzebuje wody, także trójeczka dostaje wodę. Ona nie potrzebuje, wszyscy są głodni, ale nie będą jeść teraz jeszcze. Ha. Można przygotować kogoś na wyprawę. No nie, nie mamy radia. Niestety, to jest nasz minus, więc będzie problem ze znalezieniem. Trzeba znaleźć to radio. O Jezu, ona jest zmęczona, potargało ją trochę. Dolores jest zmęczona, Ted jest zmęczony, Timmy, wszyscy są zmęczeni, ja pierdzielę. Okej. Dobra.
Trzeba będzie chyba wszystkim dać żarełko. Tak, wszyscy dostają żarełko. Okej, cała puszka pójdzie na całą rodzinę. No i nikt nie może iść na ekspedycję, bo wszyscy są zmęczeni niestety. Ciekawe, czym tak bardzo się zmęczyli? Przetrwaliśmy 10 dni. Nie mogę nikogo wysłać na ekspedycję. Wszyscy są głodni dalej. Wszyscy są zmęczeni. Babeczka jest spragniona. No i trochę lipa, bo nic kompletnie nie mogę z tym zrobić. Okej. Przydałoby się to radio jednak, naprawdę. Przydałoby się radio albo coś. Okej. Ten nie jest... Nie, no jest zmęczony, okej. Wszyscy są zmęczeni, ja pierdzielę. Ona jest odwodniona, więc jej damy wodę. Dostałaś odwodnienie, Mary Jane, więc ty dostaniesz wodę. No i znowu, no możemy robić przygotowanie. Jezu, nie kliknąłem. Ja pierdzielę, może poradnik skauta by mi pomógł na coś. <laughs> Mamy już robaki nawet. Zmutowany karaluch! Macie siekierę, możecie zabić go. Jezu, oni mi wszyscy tu umrą. O kurde, spójrzcie na rozmiar tego czegoś, a tam biegnie kolejny, jeszcze większy, inwazja karaluchów, jesteśmy zgubieni. Ej, jest lipa niezła, ludzie, wiecie? My chyba to zginiemy, to pierwsze wejście nie było dobre. Odwodnienie. Okej, no to wszyscy dostają wodę oprócz babeczki. No i nikt nie może iść na ekspedycję, bo są zmęczeni. No macie apteczkę nawet, ale apteczki nie mogę na nich użyć. Także jest lipa. No patrzcie na nich, ja pierdzielę. Nikomu się nie chce już stąd wyjść. Nikt nic nie dostaje dzisiaj, kurde. Możecie przygotować się na ekspedycję, nikt nie pójdzie, nikt nie odbierze nawet głupiego radia, bo nie mamy radia. No to jak mamy odebrać, jak nie ma radia? Ja pierdzie... Ona nie jest zmęczona? Mary Jane nie jest zmęczona? Ona pójdzie w końcu na jakąś ekspedycję dzisiaj. Okej. Okej. Czekajcie. Głód, zmęczenie, głód, zmęczenie, głód, pragnienie. Głód. Wszyscy są głodni. Puszkę możemy jedną poświęcić. Mary Jane pójdzie na ekspedycję. Okej, dzień 14 to już może nie być takiej radioaktywności, także weźmiesz sobie siekierę i pójdź. Czy powinienem dać jej karabin chyba bardziej. Ja pierdzielę, oni tu tutaj... Ach. Oni mogą umrzeć, coś czuję. Mary Jane wyprawiła się na zewnątrz, niech wraca szybko, ekwipunek siekiera. Okej.
Okej, nic im nie dajemy. Muszą oszczędzać. Jeśli nie zrobi kilku, wyprowadzi się do nich cała armia. Niezbyt to przyjemna sytuacja. O, poradnik małego skauta. Nie wiem, jak na to zadziała karabin. Kompletnie nie mam pojęcia. Jest to mój pierwszy raz cały czas. Przypominam, to i tak chyba nieźle. Przetrwałem do 16 dnia na poziomie normalnym. No i chyba się pozbyli karaluchów. Rozgromiliśmy te podstępne karaluchy, skazując je na banicję. Ich gniazda należą teraz do nas. Dostały prawdziwą lekcję życia. Okej. Odwodnienie, odwodnienie, odwodnienie. Wszyscy są zmęczeni, ale odwodnieni tylko. O Jezu, zaraz nam się woda skończy. No i jedzenie. To jakiś obłęd. Znajdujemy pająki w każdym kącie. Dobra, Boy Scout znowu. Poradnik małego kurczę harcerza. Timmy, a ty nie powinieneś być czasem małym harcerzem? Kurde, ziomuś. Okej. Zawsze wiedzieliśmy, że książki są bardzo cenne. Solidna książka to idealny oręż do walki z każdego rodzaju insektoidami. Oni zamiast przeczytać, to już pewnie książką walili, kurczę, w te pająki. Znaleźliśmy zawieruszoną gdzieś butelkę wody. Nie ma to jak udane polowanie. Okej, fajnie. Okej. Spoko, nic. Nic kompletnie nie dostają, ale wodę mamy przynajmniej, więc o tyle dobrze. Buteleczka wody. Jeszcze buteleczka zupy, jeszcze jedna buteleczka wody i byłoby fajnie. No, dobrze byłoby, żeby też wróciła Mary Jane z radiem na przykład, z mapą, czy z jedzeniem, piciem. Bardzo głodny, spoko. Nie interesuje mnie to, że jesteście głodni. Oczywiście, no radia, bez radia to my nie usłyszymy, czy wpada wojsko, czy nie wpada wojsko. Okej, co się... No, Mary Jane nie wraca. Gdzie jest Mary Jane? Racjonujemy zapasy. Pragnienie głód, pragnienie głód, pragnienie głód. Okej. Czyli jeszcze nie potrzebują. Oczywiście nie mamy warcabów, nie mamy amunicji. Tak, pustkowie pełne jest niespodzianek. Weźmy tego mężczyznę, który obecnie łomocze w nasze drzwi. Niestety nic mu nie możemy dać w tym momencie. Nie możemy kompletnie nic mu zaoferować. 20 dzień. O Jezu, nie Mary Jane! Jak ty wyglądasz? Przyniosłaś wodę, ale nie jedzenie. Wygłodzenie, choroba, odwodnienie, głód. Ja pierdykam. Jak ty wyglądasz, Mary Jane? Przyniosłaś dwie wody i straciłaś siekierkę. Spoko. Okej, czyli woda, woda, jedzenie, woda. 3 razy woda i jedno jedzenie. I ten. Dobra, czyli 3 razy woda, jej nie trzeba wody i jedno jedzenie dla niej. I ona prawie wszystko oprócz wody dostała i apteczka. Okej, powiedzmy, że ktoś się może przygotuje na drugi dzień. Oczywiście radio, którego nie użyjemy do niczego w tym momencie, bo nie mamy radia.
Ech, apteczki już nie mamy. Puszka została ostatnia. Dwie butelki wody. Z wodą można dłużej przetrwać. Aha, tu mamy coś jeszcze. Chociaż nie, to jest chyba z apteczki. Awaryjnymi transmisjami musimy korzystać z radia, ale nie mamy. Nie mamy radia. Wszyscy są zmęczeni. Nikt chyba się nie wybierze nawet na zewnątrz, nie? Good, good, good. Macie karabin, możecie się strzelić. To znaczy, możecie kogoś zastrzelić w razie czego. Okej, dzień kolejny, 22 dzień. Przetrwaliśmy długo dosyć, ale chyba czuję, że będzie koniec. Jak teraz nikt nie zapuka do nas, to będzie koniec. Nie ma jedzenia. Okej, na razie jeszcze nic nie zjecie, wszyscy są zmęczeni. Możemy przygotować, nie mamy, nie mamy. No i dupa. Mamy karabin. Mamy maskę, która nam się nie przyda do niczego w tym momencie. Ha, zarośnięty, oj, chora. Ach. Jest po Mary Jane. Dobra, pragnienie, wygłodzenie, wygłodzenie, pragnienie. Ale on nie jest zmęczony. Także oni dostaną. On jest wygłodzony, wygłodzony. Dobra. Ich trójka musi przetrwać. Idziesz na ekspedycję, bierzesz broń, proszę bardzo. Przetrwaj to, przynieś jedzenie. Przynieś jedzenie, ojcze. Ojcze nasz, przynieś jedzenie. Ona umrze. Spisujemy Mary Jane na straty, chociaż przyniosła nam kiedyś wodę, ale straciła inne rzeczy. Także, o Jezu, on jest ale uwalony, kurde typ. Strudzony już jest. Odwodniony, odwodniony. A, w nią Mary Jane, kurczę, nie. Ona jest pewnie jeszcze głodna, znając życie. Głód, no dobra. Jeszcze dam jej wodę, niech będzie. Mam tej wody na szczęście na tyle, że mogę wodę wrzucić. Tutaj nie miałem nic, więc także nic z tym nie zrobię. Czekamy na męża, czekamy na naszego Teda. Co się dzieje? No fajnie, żebyście coś zjedli, ale nie ma kompletnie nic do żarcia. Macie poradnik. Wypełnione wygląda to, że z obu garną się dziwne, błyszczące, wielkie insekty. No spoko. Może je zjecie przynajmniej, nie będziecie głodni, proszę. O Jezu, o Jezu, nie, choroba. Głód, strudzenie. On dostaje świra. Ona jest chora już. Wygłodzona. Ona jest chora. Ja pierdzielę. Ted, uciekaj. Nie, nie wracaj do schronu, Ted. Timmy jest bardzo głodny, ale Timmy wypoczął ogólnie. Timmy jest tylko głodny i ma strudzenie, ale nie jest zmęczony.
Dobra, nic. O... Ale nam woda nie jest potrzebna, bo my nic nie mamy nawet na wymianę. Więc mocna lipa. O nie, jeszcze on jest chory. Ja pierdzielę, przyniósł żarcie tylko. Ted powrócił chory. Z jednym żarciem. Jezu. Pragnienie, głód. Nie wygramy bez Teda albo bez Dolores. Także Ted. Głód, pragnienie, głód, okej. Nic nie dostaniecie dzisiaj. Mary Jane już odpuściła sobie chyba. Nie mamy raczej bandaża dokładnie, nie mamy już apteczki. Okej. Timmy, musisz jeszcze pójść sobie stąd. Może do dnia 30 przetrwamy przynajmniej, ktoś może przeżyje. Dobra, Timmy, ty nie jesteś zmęczony, dokładnie, jesteś odwodniony. Ale nic ci nie trzeba oprócz tego, oprócz wody jeszcze. Jedyny niechory to jest Timmy, Jezu, trochę smutne. Timmy, dostaniesz wodę, no i to by było tyle. Timmy, idź sobie stąd, weź sobie broń, weź sobie strzelbę. Miejmy nadzieję, że przynajmniej ty, drogi Timmy, przeżyjesz i uratujesz swoją rodzinę, albo przynajmniej ojca, bo matka już jest chyba spisana na straty. Pragnienie, wygłodzenie. Wygłodzenie, okej. Ona jest odwodniona i wygłodzona także. Że hej. Dobra, ty byłeś głodny, tak? Wygłodzony, spragniony tylko, nie odwodniony, więc tobie dam puszeczkę. Ona nie dostanie. Niestety, Dolores, też jesteś spisana na straty. Syn z ojcem może zostanie. O Jezu! Jest trup Dolores, ja pierdzielę. Ale to wygląda. Odwodnienie. Dobra, ziomek, dostaniesz wodę. <laughs> Jezu. Miejmy nadzieję, że przetrwa. Dzień 31. Ted już jest na skraju chyba załamania, a Timmy nie wraca. Okej, lecimy dalej. <laughs> On już jest... This is madness! Madness, kurde. On już jest szalony. Ted oszalał, spoko. Masz. Poradnik małego skauta, Ted. Weź się, nie wiem, kurczę, walnij w łeb tą książką. Okej. Parę kropel wody, głodny. Ha, więcej rzeczy się nie da. Timmy, wróć z apteczką, ulecz ojca, proszę cię, Timmy. A weź se zagraj. Tutaj kolejny szlak by trafił, zalewa nas, łapmy za nasze graty, nim zaczną pływać. No mamy tylko karty, także za karty możesz chwycić. O! Coś czuję, że jeszcze jeden dzień i on umrze. Jest odwodniony. Mogę mu wodę dać. Ale co z tego?
Okej, no radia dalej nie weźmiemy. Dzień 34. Nie ma radia. Dzień 35. Dalej nic się nie dzieje. <laughs> Wygłodzenie, okej. Okej. Dostaniesz jeszcze trochę zupki. Przynajmniej teraz na długo starczy zupka. Timmy nie wrócił w dalszym ciągu. To jest podejrzane już. Może uciekł, zostawił ojca samego. Z martwą żoną, Jezus, z trupem. Okej. Nic nie potrzebujesz, także no przygotuj się, Ted, kurde. Wycieczki na bierze zauważyliśmy cuchnącego łachmaniarza z brodą aż do ziemi, że jest to znany nam sprzed wybuchu dżin. Dobra, wpuść go. I tak nie mamy nic do stracenia chyba. Dzień 37. Dalej nic nie mamy. Okej. Okej. Ted dalej nic nie potrzebuje. Także nikt nie pójdzie na ekspedycję. Dzień 38. Dalej żyjemy. Przynajmniej Ted. Ted jest odwodniony. Jeszcze wody mamy. Drogi Tedzie, dostaniesz tutaj pakiecik swój wody. Proszę bardzo. Nikt nie pójdzie na ekspedycję, bo nikogo nie ma. 38 dni. To jest dobry, dobry, dobry chyba jakiś ranny jak na pierwszy. Dzień 39, super. Ted dalej się trzyma, ale maska poszła. Niektóre poranki jesteśmy naprawdę ponurzy. Musimy zebrać się w sobie, myśleć pozytywnie. Wojsko nie może być daleko, dokładnie. W czasie obiadu nagle zerwał się z miejsca, zaczął boksować wiszącą na ścianie maskę przeciwgazową, obrzucając ją przy tym niewybrednymi przekleństwami. Ja pierdzielę. Ted już ześwirował, dokładnie. Ted już ma świra. Ja bym chciał, że Timmy wrócił nagle. Timmy wrócił wraz z wojskiem, uratowali Teda. 40 dzień. Proszę państwa, 40 dzień. Co się dzieje? Kompletnie nic się nie dzieje. Timmy chyba przepadł. Nawet nie wiem, czy możemy to zobaczyć. Okej. Czekamy w takim razie. Może przyjdzie po nas wojsko. Dalej nic. Dalej nic się nie dzieje. Czy możemy tak czekać w nieskończoność? On jest spragniony, głodny, ale no tyle ile ma, to mu musi wystarczyć w tej chwili. Okej. <laughs> Nie nadaje się na żadne spacery. No, dzień 41. Ominęliśmy 10. wiadomość o tym, że mogliby przyjść i nas uratować. Umarliśmy, okej. 40 parę dni. Bilet w jedną stronę, odblokowano osiągnięcie. Koniec, jeśli chcemy być na bieżąco z awaryjnymi transmisjami, musimy korzystać z radia. Dokładnie. Długa choroba i osłabienie nie mogły skończyć się dobrze. Ted odszedł we śnie. Co tu dużo mówić, niełatwo jest przetrwać trudny czas apokalipsy. Przeżyliśmy aż 42 dni. Jezu, patrzcie na to. Kiedy Mary Jane poszła? Dolores zmarła z odwodnienia. Dzień 30.
Gdzie jest Mary Jane w ogóle, że ona sobie poszła, że uciekła? A, bezsenność. Timmy nie dotarł z powrotem, dzień 35, jak smutno. Kup pan cegłę. No i okej, dobra ludzie, dotarliśmy do końca tego odcinka w takim razie. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał i chcecie więcej odcinków z tej gry, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie łapkę w górę oraz możecie się zarejestrować z linka, który jest w opisie pod filmem. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.